Prusy na Polskę mieli chytre zakusy, niestety w końcu im się udało i zagrabili Polskę całą. Przez długie 123 lata nie było nas na mapie świata i jak to czasem mówią.
Wszystkim, że warto znać swoją historię, że warto być z niej dumnym. Warto być dumnym z polskich barw, języka i tradycji. Niech zatem dzisiejsze spotkanie w duchu tradycji, historii przyniesie dla Państwa także nie tylko zadumę, ale radość. Radość z odrodzenia naszej ojczyzny.
O, idą jacyś goście. Czy to Warszawa, stolica nasza kochana?
Warszawa to stolica dumna i silna, historia bogata, a przyszłość rodzinna. Z mieczem i z tarczą czuć miasta bronię, honor ojczyzny mam w sercu i dłoni.
Tak bardzo sercu blisko, kocham cię mocno, pieśnią ojczyzno, tak bardzo sercu blisko.